Witaj, drogi widzu. Do jednego z kościołów w Krakowie, gdzie chadzam czasem na adorację Najświętszego Sakramentu, przyszła pewnego razu kobieta z torbą na ramię z napisem optyk i wizerunkiem pary okularów. W głowie od razu zapaliła mi się czerwona lampka z impulsem, że jest to inspiracja do jednego z filmików na ten kanał. Po kilku minutach adorowania Pana Jezusa i przetwarzaniu w mózgu słowa optyk, olśniło mnie w końcu, co Pan Jezus chce mi przez tę reklamową torbę powiedzieć. Otóż optykiem, do którego namiary warto znać, jest każdy chrześcijański kapłan. Każdy kapłan może nam bowiem doradzić wybór najlepszych okularów świata, okularów wiary w trójjedynego Boga. Gdy uwierzymy, że potrzebujemy w naszej codzienności okularów wiary, starannie wybrani i zatrudnieni na pełen etat przez Jezusa Chrystusa optycy w sutannach mogą zapewnić nam profesjonalne porady, dzięki którym możemy znacznie poszerzyć horyzonty naszego widzenia i zyskać widoki naprawdę nie z tej ziemi. Warto regularnie korzystać z pomocy owych optyków. Tym bardziej, że za każdym razem, gdy rozbijemy i połamiemy okulary naszej wiary i gdy pogorszy nam się zdrowie oczu naszej duszy i serca, Chrystusowi optycy w sakramencie pokuty pomóc nam mogą je naprawić. Zachęcam Cię więc, widzu, do regularnego wizytowania miejsc, w których urzędują Chrystusowi optycy, czyli kościołów. Nie tylko na jedną godzinę każdej niedzieli, ale dużo, dużo częściej. Im skrupulatniej dbamy bowiem o wzrok naszego serca i duszy na tym świecie, tym fajniejsze widoki czekają nas po śmierci w wieczności.